Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kapi, jesteśmy dzisiaj w Euro Trucku. No i chciałbym dzisiaj wam troszeczkę poopowiadać o zmianach właśnie w tej grze. A trasę już sobie wybrałem, generalnie idziemy sobie z Marsylii do miasta Bastia na Korsyce, właśnie na tej wyspie, ale za chwilę wam powiem co jak. Troszeczkę się pozmieniało. Między innymi właśnie tak chyba najważniejszy news, no to doszła właśnie ta wyspa, tutaj wiadomo, do Włoch była wyspa, a tutaj do Francji. Żebyście mogli na niej jeździć, no to musicie mieć sobie DLC Vive la France. Dobra, dajmy głośniej sobie dźwięki pod odcineczek. Na wstępie możecie sobie zostawić łapeczkę, subika. Zapraszam na poprzednie odcinki. Czy to właśnie z Euro Trucka, czy to z Farminga, bo Farminga na kanale jest dużo. Od czasu do czasu właśnie z Euro Truck. Wieziemy sobie relingi, nie wiem co to jest, 22 tony. Okej, no spokojnie. 616 km nam pokazuje, ale ja tylko sobie przejadę kawałek tej trasy, będą dwa odcinki z tego, nie wiem kiedy będzie kolejny, zobaczymy. Tak jest, także na początku chciałbym wam właśnie troszeczkę popowiadać, jakie zmiany tutaj są w tej wersji Open Bety 1.36, właśnie która niedawno, jakiś czas temu sobie wyszła do Euro Trucka. Możecie sobie śmiało tam wybrać w Steamie w zakładce beta, żebyście sobie na niej pograli. Bez modyfikacji oczywiście, możecie grać na modyfikacjach na tej wersji, bo to jest po prostu taka testowa, za jakiś czas wyjdzie sobie już pełna ta wersja. Także co, przede wszystkim dziennik zmian mam sobie tutaj na lewym monitorze, czyli że oczywiście Korsyka, wymagane Vive la France DLC. Także kilka miast tutaj jest, jak widzicie, tak to wygląda. Czekajcie, tylko coś tam powiem rodzicom, a wy sobie tu patrzcie. Dobra, powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Tak to wygląda. Cechy. Dodali tutaj objazdy, więc zaraz wam najwyżej tutaj może jakiś włączymy, albo bo w sumie tak przed chwilą to dosłownie włączyłem i w sumie to tak nie wiem dokładnie, gdzie to tutaj jest. Gdzie tu się włącza to wszystko.
Czekajcie, coś tu... A, najkrótsze, dobra, to jest to. Objazdy, o, jest objazdy, możecie tutaj sobie włączyć, ja mam już tutaj na środku, widzę. Kołki nawigacyjne, unikania. O, ale to spokojnie. Szczerze nie wiem, o co tutaj chodzi. Ale tak, jeżeli chodzi o objazdy, no to wiadomo, w ATS już jakiś czas temu wyszły one, teraz objazdy tutaj są, że na przykład jakaś tam droga jest zablokowana, musicie jechać jakąś inną drogą, dookoła na przykład, także zwiększy wam się kilometraż. Co tu jeszcze mamy? Nowe pojazdy w trafiku właśnie. No to może sobie jakieś tutaj zobaczymy, musicie sobie śledzić. Ale fajnie, że dodałem więcej tych właśnie pojazdów, bardzo mnie to cieszy. Idziemy w prawo. Lecę sobie z kaniolką. Niedawno dodali właśnie jeszcze sobie Renault Range T, ale dzisiaj postanowiłem, że polecę sobie właśnie tą Scanią. A Renówką, no to przyjdzie jeszcze na Renówkę czas. Widzicie, w kabinie jeszcze trochę taki klimat świąteczny, zimowy, ale to niedługo właśnie zima się zbliża, także postanowiłem, że taką kabinę sobie ogarnę. Takie akcesoria. Co jeszcze mamy? Kierowcy, ciężarówki, przyczepy widoczne na mapach menadżerów. O, czerwone światło, stój Heniek. Zaraz sobie też to obczaję, jak to dokładnie wygląda. Dobra, może weźmy sobie tak. Zarządzaj ciężarówkami. Oho, jest, dobra. No jak widzicie, mamy fajne takie ikonki, bardzo ładne, które mi się bardzo podobają. O, widzicie. Tak to wygląda sobie. All tracks możemy sobie wybrać. O, także fajnie. Dużo tutaj. Jeszcze nie jest wszystko przetłumaczone, ale pewnie jak widzicie też poprawka. Wszystkie błędy usuną, już właściwa ta wersja, no to na pewno to już sobie będziemy mieć przetłumaczone. Przyczepy również pokazuję w jakim po prawej stronie, tak, w górnym prawym rogu macie co jak. No, zarządzaj kierowcami. O, widzicie, są kierowcy. Także troszeczkę ich jest, także widzicie, no pieniążków również trochę jest. Pełna obsługa DirectX 11, nie ma już dziewiątki. Wprowadzenie znaków chińskich i innych niż alfabet łaciński. Ulepszenia wygładzania. O Jezu, tutaj na krawężnik troszeczkę wjechałem. Zmiany profilu słońca, HDR. O, to nie wiem, o co tutaj chodzi. Zobaczymy.
Ciągły wybór węzłów, historia edytora map, cofnij ponów, elementy interfejsu, deski rozdzielczej, wskaźniki cyfrowe, pasek zużycia paliwa, zmiany LP dla AI, typy otwarte na danych, dane tekstur tła. Także tak, to byłoby na tyle. Właśnie jeżeli chodzi o tą Open Beta 1.36. Jeżeli znajdziecie jakieś błędy, zgłaszajcie to, róbcie zdjęcia i zgłaszajcie to właśnie do STS-ów. No oni to będą wyłapywać i poprawiać. Wydaje mi się, że na początku kolejnego miesiąca już wyjdzie ta normalna wersja gry 1.36 już na stałe. Dobra, wiecie co? Ja tu sobie jeszcze zajadę, żeby odkryć sobie jeszcze tą firmę po prawej stronie. Bo wiadomo, teraz jeszcze ta wyspa doszła, no to troszeczkę procentów mi uciekło, jeżeli chodzi o jak to się nazywa? Zwiedzone. O, zwiedzone mam 99.05, a przed tą aktualizacją Open Beta miałem 99.85, 86 jakoś tak. No, dobra. Lecimy. Także, no, jeżeli chodzi o to, no to tak. Co tam jeszcze? Ogólnie chciałbym porozmawiać, co się dzieje teraz właśnie tutaj w studiu STS Software, co tu się dzieje, jakie zmiany, więc tak. Jakiś czas temu zapowiadali właśnie to DLC Droga do Morza Czarnego, już oczywiście na język polski. Także musimy czekać, dodadzą tam kilka państw, mianowicie, o Jezus, sorry, zagapiłem się, nie patrzyłem w ogóle na nawigację. Okej, to mam miejsce. Mianowicie Turcję, oczywiście europejską część. Co oni tam jeszcze? Bułgarię chyba? Oj, teraz nie chcę skłamać. Kurde, nie pamiętam dokładnie. Bułgarię i Rumunię chyba? Chyba tak, chyba tak. Także spoko, nowe DLC nareszcie, bo już jakiś czas temu wyszło Black Sea, jakoś na początku roku chyba, albo nawet w tamtym roku, dokładnie nie pamiętam, ale już troszeczkę mamy. Dodali renóweczkę oczywiście, Ranch T, również jakiś czas temu. O, postęp w osiągnięciu, czy że kolejne osiągnięcie mi tutaj wbiło.
O, teraz troszeczkę w noc sobie pojeździmy i postaram się, żeby właśnie w kolejnym odcinku była już normalnie jasno, żeby był dzień. Już poczekajcie, którą to? 4:33. Aha, nie, dobra. No to jest rano. Okej, jest rano, także spoko, będzie się jasno robić. Dobra, także sobie tutaj obserwujcie, ja również, bo tu pierwszy raz jestem. Ale z tego, co widziałem gdzieś tam już na streamach u innych youtuberów, no to naprawdę bardzo ładnie to wszystko wygląda, cała ta wyspa. Także też się postarał. Dobra. DLC wyjdzie prawdopodobnie pod koniec właśnie roku tego 2019. Renówkę dodali, teraz jest ta Open Beta 1.36. Promoc, oczywiście najlepsza modyfikacja map. Powiązał siły z Truckers MP i teraz macie dwa serwery w Truckers MP właśnie, jeżeli chodzi o ProMods, także na multi można grać sobie. Na multi możecie grać sobie na promocie. Co tutaj jeszcze? W Euro do ATS-a również jest Open Beta 1.36. I powoli słychy są, plotki są, że ma być właśnie ProMods do American Truck Simulator. Naprawdę fajnie się zapowiada, ale pewnie będą wymagane wszystkie DLC mapowe. Ja na razie mało co tam mam tak naprawdę. No bo w Americana w ogóle teraz sobie nie jeżdżę. Nie wiem, jakoś tutaj na razie chcę sobie wszystkie osiągnięcia zrobić, o których mówiłem sobie w poprzednim odcinku z Eurotrucka. Żeby jakoś już tą grę mieć osiągniętą, jakoś fajnie ogarniętą, no i później najwyżej do ATS-a. Nie wiem, popatrzcie sobie na niebo. Jak dla mnie to w ogóle inne niebo jest, jakieś lepsze, takie bardziej realne. Jak modyfikacja na przykład Natural Lux. Także coś tutaj robili z tym słońcem, zmiany profilu słońca, ale tutaj naprawdę niebo jest bardzo ładne. No i ta wyspa naprawdę mega, mega mi się podoba, jak na taki kawałek, który teraz sobie tutaj jedziemy. Coś pięknego. Niedawno również był event, gdzie tam 12 ładunków musieliście właśnie sobie przewieźć i tam dostaliście sobie nagrody, bo to był taki event charytatywny, wszystkie pieniądze zebrane właśnie z tego, może tak z eventu. Na Steamie możecie sobie kupić nagrody, czy że tam jakieś malowania, jakieś tutaj do kabiny, pierdółki.
Możecie właśnie sobie kupić na Steamie, wszystkie te pieniądze lecą właśnie na akcję charytatywną, gdzie chodzi oczywiście o raka piersi. Tak, co tutaj dalej? No ja sobie oczywiście ten event zrobiłem. Jak dużo osób w ogóle, bardzo szybko te ładunki leciały, bo przez pierwsze kilka dni, chyba 3 czy 500 tysięcy ładunków zostało przewiezione dostaw. Także naprawdę szybko idzie. W Eurotrucku, jak i w Amerykanie mogliście sobie to robić, a zaliczało właśnie na jeden cel. Także spoko, mogliście na przykład 6 sobie zrobić w Amerykanie, 6 tutaj w Eurotrucku. Naprawdę bomba. No także tak właśnie chciałem sobie tutaj troszeczkę pogadać. W ogóle witam nowych subskrybentów, bo naprawdę dużo was ostatnio doszło po weekendzie. Naprawdę weekend dla mnie był niesamowity. Mega się cieszyłem, jeżeli chodzi tutaj o YouTubka, bo dużo osób doszło, fajne wyświetlenia pod filmami. Teraz oczywiście wyszedł DLC Platinum do Farminga, gdzie naprawdę markowe ruszą, jak nie w sobotę, to prawdopodobnie ruszą sobie właśnie we wtorek, tak jak było to po staremu, albo u Miastka, albo u mnie, no u mnie to raczej we wtorek, a u Miastka może w poniedziałek, zobaczymy, około będzie pierwszy odcinek, ale teraz chyba u mnie, by wychodziło. Oczywiście zapraszam na serię przemasową, bo naprawdę fajnie, coraz większe maszynki, naprawdę rozwijamy się, także mi się to mega podoba. Dobra, poczekajcie, jak to wygląda tutaj na mapce. Dobra, wiecie co, ja sobie tutaj, może na tą... Tak, zjadę sobie tutaj. O. Pyk. Dobra. Spoko, zjadę sobie na tą stację. I sobie zakończymy ten materiał. Myślę, że kolejny materiał, druga część tej trasy, no to po prostu sobie puszczę muzyczkę i będę sobie jechał, a wy będziecie mogli sobie poobserwować tutaj te piękne tereny. Także tak to chyba będzie wyglądało. Także co, dzięki za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narazka.